Miejski Dom Kultury w Częstochowie w sumie ma pięć budynków.
Kompleks trzech budynków przy ulicy Łukasińskiego, w skład którego wchodzi Pałacyk Handkego, pływalnia oraz sala widowiskowa. Ponadto osobno jest tak zwany Pałacyk Orkiestry, gdzie odbywają się zajęcia choreograficzne, a także trzykondygnacyjny budynek przy ulicy Spadzistej. Także tych budynków jest dosyć dużo. Nie zapominajmy, że Miejski Dom Kultury również dba o park, który jest w zasadzie tutaj największym parkiem w tej dzielnicy. I też, jeżeli chodzi o nasze działania, robiliśmy wszystko, aby był bezpieczny. W związku z tym, że drzewa, które tam są, są dosyć stare. Część niestety była już spróchniała, pusta w środku, bo zrobiliśmy ekspertyzę. No trzeba było zrobić pielęgnację tych drzew.
W czasie pandemii M D K ma dużo malowania, ale nie chodzi o zajęcia plastyczne.
Postanowiliśmy odnowić budynki wewnątrz, przede wszystkim salę. Ponadto odnowiliśmy elewację, która już miała też sporo ubytków.
Placówka skupiła się też na tym, aby obiekty były jeszcze bardziej przyjazne dla mieszkańców.
Myślimy tutaj o osobach niepełnosprawnych. Oznaczyliśmy ponownie już i wyznaczyliśmy do tego miejsca miejsca parkingowe przy Miejskim Domu Kultury w Częstochowie. Ponadto w każdej sali, w każdym miejscu, zarówno przy ulicy Spadzistej, jak i przy ulicy Łukasińskiego, znajdują się tabliczki dla osób słabowidzących i niedowidzących, czyli są to tabliczki z podwójnym jakby alfabetem, alfabetem łacińskim i alfabetem Braille'a, gdzie można po prostu wyczuć, która, co to jest za pomieszczenie. W tej chwili też będziemy przygotowywać tyflograficzne rzuty budynku, tak aby było łatwiej można poruszać się po naszym obiekcie. Dodatkowo też pomyśleliśmy o dostępności cyfrowej, czyli przede wszystkim o naszej stronie internetowej. I tutaj dostosowaliśmy naszą stronę do tych surowych wymogów. Między innymi naszą stronę można oglądać zwiększając czcionkę, czyli dla osób słabiej widzących będzie możliwość czytania. Ponadto jest tak zwany tryb nocny i możliwość czytania tekstu maszynowego, co przy użyciu specjalnego programu spowoduje, że tekst jest czytany na głos. Mamy też tak zwaną stronę Easy to Read, czyli E T R, gdzie mamy tekst łatwy do czytania. Jest to też w zasadzie z myślą o wszystkich, ale przede wszystkim chodzi o takie osoby, które mają problem ze zrozumieniem takiego języka urzędowego, który najczęściej się stosuje, ale też właśnie, no, bo często właśnie osoby z pewnymi niepełnosprawnościami mają tego typu problemy z kojarzeniem, ze zrozumieniem. On jest wsparty bardzo dużą ilością fotografii i z dużą ilością właśnie takiej wiedzy, gdzie są na przykład toalety dla niepełnosprawnych, którędy wejść do naszego budynku, aby odbywało się to bez problemu, gdzie są przyciski dla niepełnosprawnych, gdzie mogą liczyć na pomoc. Także to są tego typu rzeczy, na których teraz się skupiamy.